Nakurwiasz.
Węgorza.
<laughs> Ręka jak złamana.
Cześć. Tak.
Mutek, masz długie ręce, to zajeb mu taki rant.
Ło! Cześć, łap.
Mutek jest...
Zwany dzwoneczkiem.
Mutek masakrator.
A ten chowa ten za siebie.
Dalej!
Przyjmuje się. Dalej,
Tak. Przeszedł.
Masz wizurę wąską, po chuj zasłaniasz się palcem na oczy. Nic nie widzisz wtedy. To nie jest wczesny.
Ranty na hełm, nie na klatę. Kurwa, jesteście niscy, to cię mogę was brać bokiem, nie?
Czesiu, on cię wali cały czas po hełmie.
Lewa strona hełmu, Czesio. 30 sekund, 20 jeszcze.
No atakuj go, nie uciekaj.
Dajesz szarżę.
No bo na nogi człowiek łap, tak nie.
10 sekund.
Jedziesz, Czesiu, jedziesz.
Napierdala!
Nakurwiaj.
Rantem Mutek, zrób wreszcie, kurwa, jakiś rant. Dobrze, koniec.
Ja.